Sosnowiec Południowy. Obsługa Sosnowca Południowego. Witam serdecznie wszystkich bardzo, ale bardzo pozdrawiam. Więc zapraszam do poradnika. Wchodzimy do rozkładu jazdy. Widzimy dwa cztery dziewięć trzy trzy z Sosnowca Dańdówka do Sosnowiec Główny. Linia sześćset sześćdziesiąt, postój handlowy, peron pierwszy, tor, tor drugi, odjazd planowy dziewiętnasta trzydzieści dziewięć, Polregio, więc oczekujemy na nas, aż przyjedzie do nas Sosnowca Dańdówka. Na razie cisza i w Sosnowcu Dańdówka siedzi A I, czyli bot. Oczekujemy na, żeby nam bot A I.